W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Umiłowani w Panu Jezusie, najdrożsi czciciele Niepokalanej, nasza Matka najlepsza obchodzi dzisiaj święto swoich siedmiu boleści. To są jej, jakby to nazwać, stygmaty. Matka Boża nie nosiła zewnętrznych stygmatów, nie miała ich jak święty Franciszek z Asyżu, taki pierwszy przynajmniej znany stygmatyk w historii chrześcijaństwa. Święto stygmatów świętego Franciszka z Asyżu obchodzimy w ten wtorek, 17 września. Jest to też dzień, w którym obchodzimy 85. rocznicę napaści Związku Sowieckiego na Polskę. Warto właśnie w ten dzień pomodlić się za wszystkich tych, którzy zginęli w obronie naszej ojczyzny. Tych, którzy dawali, starali się dawać odpór tym wszystkim, którzy zajęli, Sowietom, którzy zajęli wschodnią Polskę, co, pamiętajmy, oznaczało wprowadzenie, brutalne wprowadzenie ateizmu, aresztowania, mordy, zamykanie kościołów świętych i również zsyłanie kapłanów na poniewierkę. Wielu z nich nigdy już nie wróciło do Polski i przez dziesiątki lat nieraz pełnili oni posługę wśród katolików, chociażby w głębi Związku Radzieckiego. Niektórzy nawet zdecydowali się przyjąć obywatelstwo radzieckie po to, by móc przebywać wśród wiernych, potrzebujących posługi kapłańskiej. Było ich bardzo niewielu, ale byli dzielni i wierni temu powołaniu. A byli temu powołaniu kapłańskiemu wierni, ponieważ kontemplowali Pana Jezusa na Krzyżu Świętym i słuchali się dokładnie Jego słów. Wiedzieli, że kapłaństwo, których znamiona, charakter został w nich wyciśnięty, jest tym kapłaństwem, które jest kapłaństwem naszego Pana Jezusa Chrystusa. Kapłaństwem przeznaczonym na składanie Bogu czystej, niepokalanej ofiary. Tą ofiarą jest sam nasz Pan Jezus Chrystus. Jest On i żertwą, darem ofiarnym, jedynym, którym jest wystarczający, by uśmierzyć słuszny gniew, sprawiedliwy gniew Boga z powodu naszych grzechów. Jednocześnie jest On wiecznym, najwyższym kapłanem. Nie ma innego kapłaństwa, jak tylko to, które pochodzi od Jezusa Chrystusa. Kapłaństwo Starego Testamentu było wyłącznie zapowiedzią, symbolicznym antycypowaniem, prefiguracją kapłaństwa Nowego Testamentu. Było uczestniczeniem w tym w jakimś sensie i zakresie w przyszłym kapłaństwie Chrystusa, ale nie było tym samym.
I nasz Pan Jezus Chrystus był wiecznym, najwyższym kapłanem. Jego bóstwo uświęciło Jego człowieczeństwo w stopniu maksymalnym. I to poświęcenie było Jego człowieczeństwa było w Chrystusie i z tego uświęcenia jest kapłaństwo katolickie. Kapłaństwo rzymskokatolickich kapłanów, którzy składają Bogu Ojcu na nowo każdego dnia ofiarę z Jezusa Chrystusa. Z Jego duszy, z Jego ciała, ze wszystkiego, kim On jest. I tylko ta ofiara podoba się Bogu. Wszystkie inne ofiary są złe. Nie podobają się Panu Bogu. I ci kapłani, którzy w głębi Związku Radzieckiego pełnili swoją posługę tak dzielnie, mimo prześladowań, zsyłek do łagrów i więzień, oni wiedzieli, że ich misja jest tą samą, którą chociażby miał pod krzyżem święty Jan, apostoł, ewangelista. Trwania przy Chrystusie, kontemplacji oblicza naszego Pana Jezusa Chrystusa i czynienia tego samego, co On, czynienia, wypowiadania tych słów, które On wypowiadał. Rozgrzeszenia tak, jak On rozgrzeszał. Składanie Bogu ofiary, jak On składał Bogu ofiarę. Jednocześnie kapłan ma taką specyficzną misję, szczególnie on ma przyjęcie do siebie Maryi Niepokalanej, opiekowanie się niejako nią. Święty Jan musiał to czynić dosłownie, a kapłani katoliccy już nie muszą się troszczyć o potrzeby Maryi. Powinni się raczej troszczyć o to, by była ona panią ich domu. A ona wtedy troszczy się o to, by domy kapłanów były domami Maryi, a przez nią domami Chrystusa, Króla Wiecznego, Najwyższego Kapłana. I można by rzec, że stopień poświęcenia kapłaństwu przez kapłana zależy od tego, na ile pozwala on Maryi Niepokalanej w sobie działać. Ona była tą, która pod krzyżem wypraszała nim wszelkie łaski. Najściślejszą, najwierniejszą współpracownicą Chrystusa w Jego dziele zbawczym i każdy kapłan, który chce być skuteczny w szafowaniu łask, musi współpracować z szafarką wszystkich łask, z Niepokalaną. Musi również pozwolić, by jego serce było przebite mieczem boleści, tak jak serce Maryi Niepokalanej. Bolejące niepokalane serce Maryi jest tym, do którego zwłaszcza kapłani powinni się uciekać. I Maryja Niepokalana jest tą, do której w swoich potrzebach Muszą się uciekać, ale też na niej się wzorować. Bez wzorowania się na Maryi nie ma prawdziwego kapłaństwa, żywego kapłaństwa, skutecznego kapłaństwa. Święty Jan Maria Vianney przyjął na chrzcie imię Jan Chrzciciel. Jan Chrzciciel Vianney. Zmienił to sobie to imię na pamiątkę ku czci Maryi Niepokalanej i stał się w ten sposób Janem Marią Vianney. Można by rzec, że każdy kapłan powinien sobie zmienić, czy też dodać jako drugie imię Maria. Nie dosłownie koniecznie mogłoby być to groteskowe i być pretensjonalne, prawda? Ale żeby w sensie symbolicznym można by było o każdym kapłanie powiedzieć, że jego drugim imieniem jest imię Maria. Prośmy zatem o takich kapłanów, którzy będą przeobrażali samych siebie najpierw. To jest najtrudniejsza praca, najcięższa i wymagająca największego hartu ducha, bo walka z samym sobą, codzienna walka z samym sobą jest najtrudniejsza, najcięższa. Łatwiej jest walczyć z wrogami zewnętrznymi, z którymi potykamy się często tylko w naszych głowach lub w internecie, a walczyć z samym sobą, z tym wrogiem, który cały czas, by tak rzec, nam towarzyszy, który jest obok nas, jest najtrudniej. I to doskonalenie się w cnotach naśladowania cnót Najświętszej Maryi Panny jest takim szczególnym zadaniem dla nas i też dla wszystkich tych, którzy pojęli, czym jest ofiara Chrystusowa, jak wielką wspaniałością jest niebo, jak wielką nagrodą jest niebo i że jest to jedyne dobro, o które warto tutaj zabiegać i dla którego to dobra osiągnięcia warto jest tutaj wszystko stracić, wszystko wyrzucić. Do tego nieba tęsknimy, do tego nieba chcemy po prostu, tak jak Maryja i święty Jan i święta Maria Magdalena stać pod krzyżem i czerpać z mądrości krzyża, by nie dać się szaleństwu tego świata pokonać, zwieść. Szaleństwo tego świata się powiększa, multiplikuje i coraz to bardziej ogarnia świat. A my musimy stać pod krzyżem i trwać i wierzyć w to, że wyłącznie w krzyżu jest nasze zbawienie. W krzyżu jest nasze zbawienie, a przychodzi ono do nas przez bolejące, niepokalane serce Maryi. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Bolejące, niepokalane serce Maryi. Święty Janie Apostole.